Cześć Wam, witam Was serdecznie na moim kanale, tutaj Józek S Q dziewięć J J X. W ostatnich odcinkach pokazałem Wam odbiornik z bezpośrednią przemianą częstotliwości na pasmo osiemdziesiąt metrów. Zaprojektowałem płytkę, wytrawiłem ją w garażu, a teraz mam już ją zlutowaną, zobaczcie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak lutuję elementy S M D. Czyli te malutkie elementy, które znajdują się tutaj na tej płytce, nawet ich czasami nie widać z takiej, z takiej perspektywy, jak ją widzicie. Natomiast z resztą elementów powinniście sobie poradzić. Myślę, że dacie rady. Nie będę owijał w bawełnę. Zaczynamy. Ok. Przejdźmy teraz do lutowania. Zanim zlutuję ten, przylutuję ten element, sprawdzę go, czy faktycznie on ma dziesięć nanofaradów, ponieważ nie wolałbym się nie pomylić. Dlatego pokażę Wam, jak to zrobić. Biorę przyrząd, tam zobaczmy, tu widać przyrząd na ekranie i za pomocą właśnie multimetru mierzę jego pojemność. dziewięć i siedem dziesiątych nanofarada. dziewięć i siedem dziesiątych nanofarada. Dlaczego ciężko zmierzyć pojemności na poziomie kilkudziesięciu pikofaradów? Ponieważ zobaczcie, te przyrządy po pierwsze one działają na takiej zasadzie, że przeładowują po prostu ten kondensatorek i na tej zasadzie potrafią go zmierzyć, a poza tym przy bardzo małych pojemnościach, no to taki kawałek tej linii, która tu powstaje w ten sposób, te przewody mają pomiędzy sobą jakąś pojemność. Właściwie ciężko było zmierzyć cokolwiek. Musiały być bardzo krótkie, ale i tak tylko takie najlepsze przyrządy, bardzo dobre przyrządy potrafią to robić, ale taki przyrząd jak ten mój niestety tego nie potrafi. Większość osób jednak ma takie przyrządy, które, do te, które tego nie potrafią zrobić. Płytkę sobie przykleiłem do powierzchni stołu, żeby mi się nie przesunęła. Przyrząd na razie odłożymy, bo nie będzie nam potrzebny. I zlutujmy pierwszy element, czyli element S M D, kondensator. Biorę spoiwo lutownicze i zobaczmy teraz tutaj. To będzie ten element, tak? Tutaj, o, widzimy tutaj. To jest ten element. Lutownica się nagrzała. Jeszcze sobie tutaj naleję wody tylko, żebym mógł sobie czyścić grot. Pamiętajcie, ta gąbeczka musi być mokra. Ona wtedy pęcznieje. Jeżeli chcemy sobie wyczyścić grot, wystarczy, że go tylko tutaj o, dotkniemy w tej dziurce. O, i już mamy czyściutki grot, możemy lutować.
Lutownica. Teraz bardzo ważna rzecz. Zobaczcie, to jest ten element, który będziemy lutowali. To jest koniec, to jest grot lutownicy. O, to co widzicie. Nie dotykamy do tego pola w ten sposób, tylko staramy się dotykać tak większą powierzchnią, żeby, żeby miało co przekazywać to, to ciepło. Może tego nie widać tu na tym filmie, bo oko tego mikroskopu patrzy jakby z góry, ale zobaczcie, staram się dotykać w ten sposób, a nie tym dzióbkiem od góry. Nie tak, nie? Bo wtedy stykamy się z powierzchnią płytki tylko samym końcem lutownicy. To nie będzie, to nie będzie dobrze działać. Żeby dobrze przekazywać energię z, końca, z tego czubka lutownicy, z grotu lutownicy do płytki, dobrze jest zwilżyć powierzchnię tego grotu za pomocą cyny. Zrobimy to tutaj, o zobaczcie, jest, troszkę nam się tutaj, o widzimy wyraźnie, że się... I pobieram sobie to pole tutaj w tym miejscu, o, trochę topnika, jest, pięknie. Zobaczcie, pole lutownicze masy jest tak zbudowane, żeby nie występowała taka sytuacja, że ta cyna się rozlewa na całą powierzchnię płytki. No i teraz chwytam element S M D, kładę go tutaj w to miejsce, gdzie go będę lutował. Jestem osobą praworęczną, a płytkę sobie ułożyłem tak, jakbym był leworęczny, ale może sobie jakoś poradzę. Poradzę sobie lewą ręką, może sobie poradzę. Na razie sobie go tutaj przytrzymam tylko. Z jednej strony go trzeba przylutować. Tylko go przychwyciłem lekko tak. Lekko, o, jest. I teraz odkleję sobie tą płytkę. Brzydko się zrobiło, brzydko, ponieważ nie przewidziałem tego, że... O, sobie tak. Przylutuję go teraz z drugiej strony za pomocą spoiwa. Podgrzewam i element, i, i płytkę jednocześnie. O, zobaczcie, to jest piękny lut. A to, co tam zrobiłem wcześniej, nie jest piękne, ponieważ musimy jeszcze trochę topnika dołożyć, żeby się nam to ładnie tutaj ten lód rozlał. Zobaczcie, porównajcie ten lód i ten. To jest kandydat na zimny lód tak naprawdę. Brzydko. Brzydko. Ale to dlatego, że lewą ręką próbowałem lutować. Myślę, że teraz go poprawimy. W jaki sposób poprawimy? Czyszczę sobie grot i jeszcze raz podgrzewam, ale dodaję jeszcze trochę cyny, bo cyna ma w sobie topnik. O, i zobaczcie. Zobaczcie, jak pięknie się przylutował. Piękny lód. Przepięknie. I element jest przylutowany.
Widać wyraźnie. Zobaczcie, nawet się odbijam w tym lucie. To znaczy, że to znaczy, że ten lut jest dobry. Taki błyszczący lut jak tutaj oznacza, że lutowanie przebiegło pomyślnie i wygląda wszystko tak jak trzeba. I tyle. Kondensatorek jest przylutowany. Dobrze, teraz yy, pokażę Wam jeszcze, tu zobaczcie, mam taki, takie miejsce, gdzie lutowałem coś wcześniej, przyglutowałem podstawkę, ale mi się ona nie podobała, że tak bardzo wystaje. Jak poradzić sobie z takim czymś jak tutaj, gdzie mamy pozostałości cyny? Jak sobie z tym poradzić? Można wziąć odsysacz, a można wziąć też kalafonię, kawałek takiego przewodu koncentrycznego jak antenowy i możemy umyć tą powierzchnię. Zobaczmy, umyjemy sobie tą powierzchnię za pomocą, przygotujemy sobie to pole pod, o, zobaczcie jak pięknie. Po prostu ta plecionka wpija tą cynę z powierzchni i po prostu ją jakby myje w ten sposób. O, przepięknie. Tutaj jest, coś tu jeszcze zostało. O, zobaczcie, usunąłem. Do tego się właśnie przydaje kalafonia. Kalafonia się do wielu rzeczy przydaje, ale nawet do grania na skrzypcach przecież, nie? O, tutaj mamy tak samo. Wbijamy tą cynę i jednocześnie zabieramy to z powierzchni. Zobaczcie, przepięknie. Ostatnio naprawiałem koledze licznik do motocykla i też właśnie tak robiłem. To jest dobra, to jest dobra technika. Można kupić takie specjalne plecionki w sklepach, ale dużo tańszym rozwiązaniem i tak samo skutecznym jest właśnie ekran. O, zobaczcie. Super, pięknie. I teraz przylutujemy tutaj w to miejsce podstawkę. Tylko muszę sobie ją przygotować, dlatego teraz zrobimy przerwę. Ok, przylutujemy podstawkę. Przymierzam podstawkę do powierzchni. Spróbujemy może z innej perspektywy spojrzeć na tą podstawkę. Zobaczcie. O, obciąłem jej trochę nóżki. Przymierzę ją tylko, żeby jak ma być dopasowana. I teraz trzeba przylutować ją. Musimy ją przylutować w jednym miejscu i później dopiero dopasować do powierzchni. Dlatego tutaj szybciutko za pomocą lutownicy przylutowałem. Mam nadzieję, że mi się trochę tam przychwyciła. A teraz poczułem palcem, że jest ciepło. Z drugiej strony tak samo, zobaczmy.
O, nie przykleiło się. Musimy trochę dać cyny na powierzchnię. Trochę cyny. Dlaczego usunąłem tą poprzednią cynę? Bo tam jeszcze były pozostałości nóżek. Teraz już o, zrobimy tak. Przyłożę ją do powierzchni i spróbujemy ją teraz przylutować. O, o zobaczcie, przylutowała się. Nie, nie przylutowała się. Odlutowała się od... Coś tutaj. Partyzantka jakaś jest. <clears throat> Odwróćmy teraz podstawkę. I tutaj trochę cyny damy. Powinno teraz to złapać. Jest. I teraz tutaj. I lutujemy. Może tą nóżkę z brzegu. Zobaczcie, ładny lut wyszedł. Masa. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby sprawdzić później, czy faktycznie te nóżki są przylutowane. Trzeba wziąć multimetr i po prostu skontrolować styk. Podgrzewamy i nóżkę, i ścieżkę, i dodajemy cynę. Zobaczmy. O. I ta cyna sobie tam wpływa. I jest gotowe. Jeszcze jedna nóżka. Dwie jeszcze zostały. Jest. I jeszcze jedna. I będzie gotowe. Jest. Powinno być ok. Wkładam lutownicę. No i zobaczmy. Tu jest przylutowane. Tu jest trochę jeszcze podejrzane. To jest ta pierwsza noga, która, z którą był taki problem. To zaraz ją tu poprawimy. Z tej strony. Nie bójcie się podgrzać. To nic się nie stanie, a przylutowane musi być dobrze. O, zobaczmy. Pięknie się rozlał ten lut. Tak jak powinien.
Tą jeszcze podgrzejemy. Problem jest taki, że ja próbuję tutaj jednocześnie patrzeć na ekran i nie widzę do końca, jak to jest, jak to się lutuje. A normalnie nie kręcę przecież filmów podczas lutowania, dlatego może to być taki problem, a bardziej organizacyjny. Ok, zobaczmy tu jeszcze. Podstawka jest przylutowana, kondensator również jest przylutowany. Przylutujmy jeszcze jakiś rezystor. Rezystor jeden kilo ohm powinien, jeden kilo ohmowy powinien się znaleźć tutaj obok, o, w tym miejscu powinien się znaleźć rezystor. Jak widzicie, płytka w dużym przybliżeniu nie wygląda tak dobrze jak wtedy, kiedy się patrzy na nią z daleka, ale tym się nie przejmujcie, ponieważ to urządzenie i tak będzie działało. Rezystor jeden kilo ohmowy, jedno kilo ohmowy powinien być przylutowany właśnie w tym miejscu, tutaj niedaleko właśnie tej podstawki, którą przed chwilą lutowaliśmy. No więc biorę rezystor, przymierzymy go, gdzie powinien być. Tu powinien się znaleźć, w tym miejscu powinien się znaleźć rezystor. I teraz go przylutujemy. Zrobimy to właśnie tą techniką jak przed chwilą, czyli cyna. Czyścimy koniec grotu lutownicy i pobielam sobie pole lutownicze, na którym będę lutował ten rezystorek, czyli w tym miejscu. Ok. Nie było widać pobielania samego. Pobielam sobie jeszcze raz tutaj, zobaczmy. O. Jest. I teraz chwytam sobie ten rezystor, przykładam go tu, gdzie on ma być. Czekajcie, przykleję sobie płytkę do, do stołu, żeby mi się nie ruszała, bo znowu nic nie będzie widać. I teraz nagrzewam to pole lutownicze. O. Lutujemy zawsze z jednej strony, a z drugiej strony ustawiamy ten rezystor tak, żeby pasował. I teraz zobaczcie, z drugiej strony lutowanie. Przykładam grot lutownicy, nagrzewam oba elementy i dodaję cyny. Jeszcze troszkę. O. Pięknie się rozlał lut. Wszystko jest w porządku. Zobaczmy teraz jeszcze z drugiej strony. Tu jeszcze można by trochę dać tego spoiwa, żeby się nam ten rezystorek ładnie przylutował. O, damy troszkę więcej. Pamiętajcie, że cyna ma również topnik. Zawsze możemy sobie pomóc cyną podczas lutowania. I w ten sposób właśnie lutujemy różne elementy S M D. Kondensatory i rezystory właśnie w ten sam sposób. Natomiast akurat podstawki nie są S M D, ale ja je wykorzystuję w ten sposób. W tym urządzeniu akurat będą tak wykorzystane.
Zobaczmy, jak wygląda płytka. To jest właśnie ta płytka, którą przed chwilą lutowaliśmy. To dziś już wszystko. Mam nadzieję, że to, co Wam pokazałem, będzie dla Was po pierwsze przydatne, a po drugie inspirujące. Zainspiruje Was do tego, żeby samemu coś zlutować. Jak widzieliście płytkę, którą przygotowałem w garażu ostatnio, ona, gdy patrzymy na nią z daleko, wygląda całkiem nieźle. Natomiast gdy popatrzymy na nią przez mikroskop w przybliżeniu, to niestety uwidaczniają się pewne mankamenty. To jest mankament w ogóle metody żelazkowej. No niestety nie są to, nie wyglądają te płytki jak fabryczne, przynajmniej w wykonaniu takim amatorskim, jak ja to robię. No niestety tak potrafię to zrobić i jeżeli ktoś potrafi lepiej, no to chwała mu za to. Jeżeli ktoś potrafi gorzej, to może chociaż dojdzie do tego poziomu takiego, żeby nie było takich problemów, jak na przykład te zwarcia, które widzieliście tam. Było kilka takich miejsc, gdzie pomiędzy ścieżką a polem masy było zwarcie. Cieniutka, cieniutki, cieniutki taki włosek miedzi, który powoduje, że powstaje zwarcie. Przestrzegam Was przed tym. Za każdym razem, kiedy zaczynacie lutować taką płytkę, trzeba najpierw sprawdzić, czy nie ma takich miejsc, gdzie są zwarcia tego typu. Ich na pierwszy rzut oka nie widać, natomiast nie ma nic gorszego niż takie zwarcie, które schowa się pod podstawką układu scalonego. Ciężko jest go znaleźć potem, to, to zwarcie. Dlatego zanim zaczniemy lutować, bierzemy multimetr i każdą ścieżkę mierzymy względem masy, czy przypadkiem nie ma ona zwarcia. To jest bardzo ważne. Nie ma nic gorszego i demotywującego dla młodego elektronika niż niedziałający układ elektroniczny. Dlatego pamiętajcie o tym. Zachęcam Was do oglądnięcia innych filmów na moim kanale. Ja już niedługo przygotuję dla Was specjalny odcinek, który będzie traktował o oznaczeniach elementów S M D oraz przygotuję również odcinek, w którym przedstawię Wam po prostu już działający na tej płytce układ odbiornika na pasmo osiemdziesiąt metrów. A tymczasem żegnam się z Wami krótkofalarskim siedemdziesiąt trzy i do usłyszenia.